Ja miałem chujową jazdę, do tej pory mam. Jeszcze teraz kurwa Karol mnie też dokurwił jeszcze do końca. Stwierdził, że stwierdził to najlepiej to, że za moimi plecami, nie? Tylko że powiedział to tym ludziom, którzy byli wtedy ze mną, nie? Na przykład Oldze, jeszcze tam komuś Odiemu, jeszcze tam paru osobom, że zajebałem mu spodnie, słuchaj, trzy lata temu, rozumiesz? Tak. Trzy lata temu. Tak, zajebałem mu spodnie razem z plecakiem na Woodstocku trzy lata temu, kurwa. Mówię, typie, kurwa, nie wkurwiaj mnie, bo znalazłem je w tym roku, kurwa, macie przy Oldze i to jeszcze przy innych ludziach, nie? No ale kurwa mi ukradli te spodnie, więc kurwa nie obchodzi mnie to, bo ty masz jedyne takie spodnie w Polsce. No kurwa, no ja pierdolę, to jest chuj po prostu.
No nie wiem właśnie, bo ja nie widziałem tego listu.
Nie, no, ja widziałem ten list, wiem, co trzeba kupić.
Tam to dobra.
On Portos napisał tam, wiesz, mleko w proszku, jakąś tam kaszkę, nie?
Znaczy wagę.
Kurwa, uwaga, napisał mle mleko to, tamto, tamto, nie? I na końcu słodycze. I on sobie pomyślał, jej jedno mleko w proszku, jedno to, jedno tamto, jedno tamto, nie?
A, to tak jak z Polsatu.
A, a słodycze za resztę, kurwa, trzy kilogramy słodyczy do kryminału. Plus tam jakieś tam krzyżówki, jakieś inne pierdoły są.
A tam jeden z squaterów, jeżeli tam to nic nie było, to
Kurwa, i tak mało tej wody.
Idziemy po tą wodę?
Pójdziesz?
Nie! Kurwa, żeśmy wypierdolił pół baniaka wody dużego i co jeszcze? Mam iść po wodę.
To i telefon spierdala. To idę po tą wodę już.
Miękki! Jesteś. Pół roku na tym skłocie. Znaczy w, ten, w początku wakacji, jak z wojska wyszedłem. Wcześniej mieszkałem na innym.
Trzeba ludziom pomagać. Tak po prostu uważam, tak. To normalny ludzki odruch, że trzeba głodnego nakarmić.
Czekamy jeszcze na jedzenie. Bomby już spadają, ale na jedzenie jeszcze czekamy.
Mamy tutaj na skłocie taką czarną dziurę. Jak się tam wchodzi do pewnego pomieszczenia, to się na kilka godzin już nie wychodzi.
Zieloną dziurę.
<laughs> Zieloną dziurę.
No dobra, no. Mówią na mnie wrzasku. Ja nie mam pojęcia dlaczego.
E, po prostu zrobić e, batmixa. Dwa gatunki plus trochę tytoniu i w fajce zapalić drewnianej.
Ej, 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 Kasiek, Kasiek, Kasiuś, słyszałeś, że ten, że Budka nie ma już w Warszawie, nie?
Mamy do tego przeznaczoną specjalną fajkę z plastikową rurką. E, z plastikową rurą i z niej po prostu jak będzie tak rozpalona, że już się nie będzie dało palić, to robimy po prostu tak zwaną, wiesz, kulę mocy.
Ale przyjebał se w chuja na maksa. Ej, pobił Kaśkę i kurwa wyjechał.
Po prostu czymś przepchać, bierzesz i to wgniatasz jeszcze w tytoń. I, i palisz.
Jest! To jest znalazłem. Tutaj za, za, za niewielkie pieniądze można wyżywić kilkadziesiąt, może ponad sto osób, a tymczasem na zbrojenia wydaje się naprawdę olbrzymie pieniądze, jakby nie było ważniejszych, ważniejszych potrzeb na świecie.
Hop, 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 wojnie stop! Hop, hop, wojnie stop!
Weganizm jest, jest jedyną drogą powrotu do natury, tak mi się wydaje. Chociaż niektórzy właśnie nie rozumieją tego, że można być weganem, można nie zabijać zwierząt i można po prostu żyć bez mleka, bez jajek i, i można być zdrowym.
Kurwa macie, a dzisiaj do pracy miałem iść.
Gdybym nie był na terenie fabryki, tak do mnie mówisz i tak cię słyszę.
No i kurwa, i było dwóch, ej, i przyszło dwóch kolesi, takich kurwa la la la, nie? Wiesz.
No, no, no.
No i to jest właśnie super wrzask.
Znaczy tak, część, część warzyw jest przywieziona z giełdy na Bronisza, gdzie, gdzie dostaliśmy to za darmo po prostu. No, ludzie chętnie dają towar, na, jak, jak słyszą o takiej akcji. Ktoś, ktoś rzucił dwie paczki ryżu od nas, ktoś, ktoś paczkę kaszy i jest jedzenie. Kilkadziesiąt osób się z tego żywi.
Nie buszować po Iraku! Nie buszować po Iraku! Dlatego akcja Jedzenie zamiast bomb, co jeszcze raz chciałbym podkreślić, jest częścią naszego protestu.
Że życie zwierząt jest dla mnie bardzo ważne i uważam, że nie mamy prawa decydować o, o zabójstwie. Każde zwierzę ma prawo do życia i powinno umierać naturalną śmiercią, a nie wytępiane przez ludzi, czy też hodowane specjalnie dlatego, żeby po prostu je zjadać.
Tak, no nie ma czegoś takiego, żeby, żeby, żeby to jedzenie zostało, zmarnowało się. Zawsze, zawsze się znajdą chętni na, na ciepły posiłek. Gotowe.
Protestuję z jednej strony, żeby pokazać właśnie, że jestem przeciwko temu, ale z drugiej strony uważam, że protesty takie nie mają sensu już teraz.
Ugadaliśmy się z rolnikiem, który koło Częstochowy jest taka miejscowość, która się nazywa Potok Złoty. No i tam jest ziemia, którą ten rolnik zostawił odłogiem i on jej nie używał do tej pory, czy tam przez dwa czy trzy lata. I po prostu ugadaliśmy się z nim, czy możemy z niej korzystać sobie. No i on na to poszedł, uznał, że jest mu to na rękę, żeby ktoś tam sobie coś robił. No i teraz będziemy robić właśnie tę placówkę wysuniętą, no nie, w Złotym Potoku. Przyjechałem wczoraj na demonstrację przeciwko wojnie w Iraku. No i zatrzymałem się tu jedną noc.
To jest na zasadzie właśnie takiej bardziej, bardziej, bardziej grupy przyjaciół niż, niż jakiejś organizacji, gdzie tam rządzą się jakimiś regulaminami, prawami. Jest taki drobny wewnętrzny regulamin, ale no to jest naprawdę taka, taka rzecz naprawdę zminimalizowana bardzo i
Ej, stary, jeśli chodzi o ćpanie, to on powinien wylecieć, kurwa, pierwszego dnia po operatywce pierwszej, wiesz?
No tak.
No, drugiego, trzeciego, szóstego, potem jeszcze tydzień później i tak dalej.
To wie, widzisz tam.
Ej, bo wiem, bo go kurwa przyłapałem, za każdym razem go przyłapałem, Mięcz, Mięczak tak samo wie od, na ten temat, nie?
Nie krzycz, Mikołaj. A dlaczego nie mówisz normalnie, tylko krzyczysz?
Bo mówiłem na ten temat parę razy na operatywkach, wszyscy mówili, że należy ćpunów wypierdalać. Do mnie się przypierdalacie, kurwa, za jaranie trawy, kurwa, wszyscy jarają trawę, do mnie się przypierdalacie o jaranie trawy, że za dużo palę, kurwa. Kupuję wora, wszyscy do mnie przychodzicie po kolei, mówicie, ej, daj zapalić, daj zapalić. Dzień później jest operatywka i każdy mi mówi tak. No, ja, kurwa, muszę stwierdzić, że ty za dużo palisz, kurwa, nie? Ten tak samo palisz, kurwa, tylko że nie kupujesz pizdu, kurwa, chuju jebany.
ja się czuję tak jak w rodzinie, tak jakbym idę do sąsiada, to tak jakbym wszedł do, do drugiego pokoju najzwyczajniej.
No na pewno, no, inaczej to bym chciał, nie, nie wiem, no. Mieszkanie, no, normalne mieszkanie, nie wiem. Bieżąca woda, no, prąd, nie. Tutaj też mam obowiązki. Każdy ma obowiązki.
No nie każdego stać na wynajęcie mieszkania, nie każdy ma swoje, no także.
To mogę powiedzieć, że jestem jedynym bluesiarzem na tym skocie.
Część osób zarabia kasę na, na starówce, grając muzykę, uprawiając yy, sztukę.
Ale coraz gorzej idzie, kurwa, sępienie, wiecie? A zimą, jak było tak, tak piździło na maksa, zarabiałam, kurwa, osiemdziesiąt zeta, nie?
Słuchaj,
A teraz, kurwa, wyciągam po piętnaście, po szesnaście. No bo tak jest.
no słuchaj, na przykład mi pod halą raz się udało zarobić sto sześćdziesiąt zeta, a teraz zarabiam po dwadzieścia, piętnaście.
No ale widzisz, ludziom się kieszeni, kurczę, wiesz.
Pracować mi się jeszcze nie chce, bo pracowałem i kurwa to jest głupia sprawa, co nie?
Część osób też na skrzyżowaniu pracuje, myjąc szyby oczywiście. Są i tacy, co, co i na etacie pracują.
Jeżeli bym chciał, to <laughs> mogłem pracować, co nie?
Next one is dedicated to all the people involved with anti-fascist action.
No koncert. Jakieś dwie kapele z Finlandii, jedna, jedna z Warszawy, jakaś kapelka. Koło dwudziestej miał, ma startować o dwudziestej, ale to wiadomo, jak zwykle będzie poślizg.
To raczej tak się wygłupiam teraz, nie? No inaczej, kurde, człowiek by zwariował, nie? A dlaczego nie? Trzeba sobie jakoś życie urozmaicać.
Rok temu jeszcze, kiedy tutaj się wprowadzałem, ponad rok temu, ten budynek był totalnie zdewastowany, tutaj leżały tony gruzu, nie było tutaj ani jednego okna, ani jednych drzwi, tylko kupa śmieci, kupa, kupa gruzu, poprzewracane ściany. No.
Czekam, aż coś się zacznie dziać. <laughs> Obecnie prymityw.
Mieliśmy próbę zrobić, ale coś, coś się opóźnia. W tej chwili już to się jakoś trzyma. Jest, jest kilkanaście pokoi, jest wspólna kuchnia, sala koncertowa, bar.
Ty patrz, to wszystko działa, ja pierdolę.
Czuję się już tak, jakby to było niemalże, niemalże moją, moją współwłasnością, ale no mimo iż, mimo iż wiadomo, wiadomo, że nie jest. W każdej chwili może się okazać, że teren został sprzedany, że niestety trzeba w ciągu dwóch tygodni spakować graty i się wynieść z tego miejsca. Z drugiej strony bardzo chciałbym, żeby to miejsce funkcjonowało w ten sposób, żeby na przykład mogło stać się moim domem no już na zawsze. Mamy wprawę, możemy osiągnąć, osiągać coraz więcej. Tym się podobno właśnie różni squaters od bezdomnego, że bezdomny nie ma domu. Squatters ma dom.
We're going to do now something that has nothing to do with an arranged piece of music, piece of music, piece of music, piece of music.